Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Adrian Węgierski, MMAPL, a ze mną KAJMANO na konferencji przed galą Prime 3. KAJMANO mocna zadyma z Tarzanem, ale nie widziałem, od czego ta awantura się rozpoczęła.
Kurczę, wiesz co, od słowa do słowa. Powiedziałem, że jak chce się sprawdzić, to możemy teraz, no i co? Podbiegł, wyprowadził cios, przepuszczenie, dostał lepę. Potem kolejna próba z drugiej strony, no i co? No i ja przepuściłem, niestety dostał ochroniarz i no i odbił się od stołu, tak?
Zrobiło to na tobie wrażenie, że Tarzan jednym dmuchnięciem ręki położył ochroniarza?
Nie, dobrze wiemy, że wiesz co, że trzeba uważać na te cepy, bo jak trafi, no to światło może zgasnąć, nie? Ale jesteśmy na to gotowi, jak widzisz, przepuszczenia są dobre, w walce zimna głowa i jedziemy.
Zauważyłem też, że na social mediach mocno zirytowało cię wstawienie takiego posta chyba przez Tarzana, w którym jesteś pogrzebany? Dobrze rozumiem?
Tak, tak. No jakąś trumnę tam dodał, tam wiesz, z tych takich memów tańczących tych murzynków wcześniej, no. No wiesz co, no ja to traktuję tak, wiesz, no zobaczymy, czy będzie taki mądry w sobotę, nie?
Ale taka zła krew pozytywnie cię nakręca, czy wyprowadza cię z równowagi? Jak to na ciebie działa?
Wiesz co, może teraz gdzieś mnie wyprowadza, ale jak zamyka się klatka, to już się tylko skupiam na robocie, tak? Także czekam już na sobotę i no i weryfikacja, nie?
Jak wyglądają twoje przygotowania? Bo wiem, że Sport Plus widziałem, że bywasz, Shark Top Team.
Tak. No głównie to jest Szarki, tak? No bo no, mam to na miejscu, jak jestem tutaj w Warszawie, no to w Sport Plusie. No co, no w Szarkach, no kurwa mnóstwo kozaków, tak? Z całego Śląska się zjeżdżają na sparingi we wtorki, w czwartki chłopaki. Robiłem z Adamem Wieczorkiem, wiesz, no chłopak, który był w UFC. No naprawdę ciężka robota była, no ale przerobiliśmy, na szczęście udało się bez jakichś większych kontuzji. No i co, jestem gotowy na sobotę, tak?
Mhm. Czy twoim celem będzie zawalczenie na jakiejś sportowej organizacji?
Wiesz co, walczyłem w czerwcu, myślę, że nie będę. No, chyba że kiedyś była jakaś fajna produkcja z jakimś fajnym zawodnikiem za fajne pieniądze, to czemu nie, ale tak teraz zostaję tutaj, wiesz co, dogadujemy się fajnie z szefostwem, dlatego co, teraz Tarzan, wiesz, mam nadzieję, że wygram. No i co, jedziemy dalej, tak, no stopień po stopniu chcę, wiesz, dojść do tych najlepszych walk, tak? Wiesz, jest Denis Załęcki, są inni, wiesz, wiadomo, teraz nie dostanę takiej walki, no bo wiadomo, jestem gdzieś tu na dole, oni już walczą, wiesz, u góry, no ale jak już, no to walczyć z takimi, wiesz, jak przegrywać, to też z najlepszymi, a nie właśnie, wiesz, robić sobie jakieś wpadki, wiesz, z jakimiś słabszymi zawodnikami, nie?
Myślę, że na tym etapie twoich umiejętności, twojego doświadczenia walka z Denisem, poza tą otoczką medialną, bo o tym nie mówimy, tylko o aspekcie stricte sportowym, jest to rozwiązanie?
Dla ciebie idealne?
To znaczy jakbyśmy mieli zawalczyć z Denisem?
Czy dałbyś radę, tak. Czy ty na tym etapie swoich umiejętności jesteś w stanie zmierzyć się z Denisem?
Wiesz co? Myślę, że na pewno jestem lepszy od Denisa, jeśli chodzi o stójkę rękami. Jeśli chodzi o nogi, no to na pewno nie mam czego szukać z Denisem, bo Denis jak na tą wagę to raz, że kopie bardzo dobrze technicznie, do tego dynamicznie, mocno. No i jedyne rozwiązanie między nami, no to by było MMA, tak? Myślę, że parter i zapasy mamy gdzieś na podobnym poziomie, bo ja też ten parter już robię dosyć długi czas. Także co, myślę, że wiesz co, nie będę mówił, czy bym wygrał, czy bym przegrał, wiesz, ważymy praktycznie tyle samo, wiesz, każdy tam cios by mógł rozwiązać sprawę, wiadomo, jak jest też Denis, idzie cały czas do przodu, dynamiczny, silny. Ja też jestem celny, dużo przepuszczam. Myślę, że wiesz, że bardzo fajna walka. Może kiedyś się przekonamy. Na razie mamy z Denisem kontakt normalny, także wiesz, nie rozmawialiśmy nawet nigdy o potencjalnym pojedynku, ale dla oka, dla widzów myślę, że każdy by chciał to zobaczyć, ale tak jak mówię, no na pewno nie teraz, no bo nikt nie zapłaci przynajmniej mi i jemu za taką walkę, no bo wiadomo, on jest teraz już troszeczkę na innym poziomie niż ja, nie?
Mhm. Po ostatniej gali High League rozpętała się zła krew pomiędzy bombą. O co chodzi?
Wiesz co, doszło gdzieś między nami do sprzeczki słownej, potem o jedno słowo za dużo, no i co, no nie podoba mi się całkowicie jego zachowanie, to co robi, wiesz, ośmiesza przy tym, wiesz, swoich gdzieś kolegów, naszych wspólnych znajomych, których mamy naprawdę dużo i już, wiesz, oni też podzielili to zdanie. No i wiesz co, no myślę, że chociaż teraz nie wiem, czy ma to sens, że dostaje dwa ciężkie nokauty, także wiesz co, aż mi się go kurwa żal robi. Jest tak naprawdę, wiesz, trenuje 15 lat dłużej ode mnie, a wiesz co, no jakbym miał z nim zawalczyć, to może wiesz, jakieś dwie walki pod rząd, on by był w tej jednej pierwszym albo drugim i tyle. Widzę to tylko w ten sposób, nie?
To na koniec zapytam, po waszym panelu pojawiła się budka telefoniczna, budka, w której będzie prowadzona jedna z walk.
Tak.
Pytanie, czy ty zgodziłbyś się na walkę w budce telefonicznej i może masz jakiegoś potencjalnego przeciwnika?
Wiesz co, dla śmiechu, czemu nie? Ja tak jak powiedziałem, ludzie niech, wiesz, ludzie muszą mieć co oglądać, dlatego czemu nie, wiesz, jakaś szalona walka z kimś, nie ma sprawy, nie? Tylko wiadomo, bez zasad całkowicie, nie? Rękami, obudkę, wszystko, co dozwolone, nie? Tak, dla śmiechu i żeby zrobić show, nie?
Show must go on.
Tak jest, dokładnie, nie?
Dzięki, KAJMANO. Dzięki.
Dziękuję bardzo, hej.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.